Próbowaliście kiedyś jeść pałeczkami? To wcale nie takie proste. A wiecie, że to najpopularniejsze sztućce na świecie. Znacznie więcej ludzi używa pałeczek niż noża i widelca. Ba! Widelcem to wy też zjedlibyście tak szybko, prawda? A z czym kojarzą wam się pałeczki? Bo mnie na przykład ze szczudłami. Widzieliście kiedyś klauna z bardzo długimi nogami, jakby chodził na pałeczkach? A druty babci, kiedy robi długi zimowy szalik. Można by spróbować zjeść nimi miseczkę ryżu. Trochę dłuższe pałeczki warto mieć ze sobą na stoku narciarskim. Takie kije przydają się szczególnie, kiedy chcemy bardzo szybko uciec.